Smyczkę zostawić?
Nie, może pani smyczkę zabrać. Jak będzie po wszystkim.
Swoją wpiskę zrobię, żeby ktoś przyjechał.
Ta na kwas już przysypia i ten piesek na zdjęcia, tak?
Ja w ciągu będę cały dzień na przykład, więc może ktoś przyjechać, ja to wszystko załatwię wtedy, dobrze?
Tak, na zdjęcia też.
No.
Laboratoryczna
To ja czekam wtedy. No.
Zlecenie morfologii.
Ale co? No tak mi się... No jest duże prawdopodobieństwo, bo bardzo duża leukocytoza jest. Ja wiem. Jeżeli bym miał cierpieć, to ja pani powiem wszystko przecież. To nie ma problemu na razie. Na razie spróbujmy tą terapię, zobaczymy. Dobra? No. Mała, obiecuję pani. No.
Nie jestem dobrze, to samo ja tu jestem.
Co to jest?
Tak.
Potem trzeba się wziąć, to Dorota będzie wiedziała, bo ten mały jest bardzo starym psem,
Będę zęby.
No.
chorowanym. Trzeba mu węflon założyć i trzeba robić te zęby.
Dobrze.
Dobra, to weźcie węflon, przygotujcie niebieski i żółty, bo nie wiem, który będzie lepszy.
Trzymaj wracające kulawice. Ona dzwoniła.
Odpalaj.
Dobra, jeszcze.
Poszło.
Nie, bo ten doktor to zarzucił tyle badań, że ja w życiu tyle nie miałem.
Teraz zróbmy w bocznej kręgosłup, odcinek lędźwiowy.
Nie, on jest tak uspokojony tylko, żeby można było spokojnie.
Trochę go przytrzymuj za głowę, bo może zareagować, tak?
No to dobrze.
A nie uspokojony, już nerwów mi się nie rusza.
Nie, on jest uspokojony farmakologicznie, proszę pani.
Trzymaj, trzymaj zawsze troszeczkę, bo to tak jest nieprzyjemne. Spokojnie, misiaczku. Spokojnie. Już jest po wszystkim.
Nie, jeszcze nie.
A jeszcze.
Stres przed kamerą, wiesz.
No ja wiem.
Troszkę trzymamy, powoli.
Trzymaj troszeczkę. Oj, hałas jeszcze.
Ale nie boli.
No przecież leży spokojnie. Reaguje miejscowo tylko. On by sobie nie dał tego zrobić normalnie, jakby go bolało. On jest, ale trzeszczy tak w tym stawie, że nieprawdopodobne to było.
U niej?
Gosia, czy to naszykowałaś
No wtedy jak żeśmy badali przecież,
No, no.
płyn?
pamięta pani?
Nie, no już podnosi nogę cały czas.
To naszykowałaś do płukania? A widziałaś kiedyś, żebyśmy płukali dwudziestkami? Gosia, już żeśmy to przerabiali raz. Proszę cię. Weź tak się ogarnij.
Jeszcze bardziej. Dobra, czekaj. No. Teraz proszę pani damy wybudzacza troszeczkę.
Mhm.
10 minut. Pomóżcie tą Dorocie.
Xena! Dzień dobry. Moje kubki.
Jest tą stronę uciekają, no.
Jest okej. Chodź.